Problem marnowania żywności w restauracjach jest rzeczywiście dużym problemem i restauratorzy mogą temu zapobiegać. Po pierwsze, mogą zapobiegać przez planowanie zamówień i planowanie produkcji na dany dzień. Świetnie sprawdzają się do tego programy, y, które w tej chwili potrafią przewidywać, jakie zapotrzebowanie może być na dany tydzień danego miesiąca. Można również zapobiegać marnowaniu żywności poprzez planowanie czy projektowanie wielkości dania. Niektóre restauracje stosują takie zabiegi marketingowe, że nakładają bardzo duże porcje. Te porcje są nie do przejedzenia. I oczywiście goście są zadowoleni i będą przychodzić do takich restauracji, ale później okazuje się, że ponad pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent tego, co jest podawane, ląduje w śmietniku. Można temu zapobiec, podając po prostu mniejsze porcje i ucząc swoich gości tego, że porcje są takie, które powinny zostać zjedzone do końca. Pozostaje jeszcze sprawa tego, co zrobić, jeśli jedzenie pozostanie na talerzu. Można gościowi zaproponować, że jedzenie to zapakujemy, żeby mógł zabrać je do domu. Nie każdy gość poprosi o to sam od siebie. Myślę, że leży to po stronie restauratora, żeby zachęcać gości właśnie do takich zachowań. Bardzo fajną akcją jest akcja Makro, nie marnuję, pakuję. I Makro dostarcza nieodpłatne torby, w które można pakować właśnie jedzenie, które pozostało z posiłku. Uważa się, że branża HoReCa jest odpowiedzialna za dużą produkcję marnowanego jedzenia i to jest prawda. I my, restauratorzy, powinniśmy wziąć za to odpowiedzialność, ale również każdy człowiek, który kupuje jedzenie, może wziąć taką odpowiedzialność. Na świecie są miliardy ludzi, którzy mogą przyłączyć się do tej akcji właśnie niemarnowania jedzenia. Wystarczy dobrze planować swoje zakupy i kupować tyle, ile zjemy, kupować mniej, ale częściej i kupować też lepsze produkty, które dłużej wytrzymają lub takie, które spożyjemy z większym szacunkiem.